Witam Państwa. Mamy piękną pogodę. Słoneczko świeci. Bydło, tak jak widzicie, dostało siano kiszonkę. Jedzą. Jak widzicie, tam na końcu ta jedna zawsze z tyłu stoi. To jest właśnie ta, która jest najniżej w hierarchii. Ona właśnie, żeby się nie przepychać, to właśnie stoi zawsze na końcu. Zawsze jej osobno muszę dać, żeby po prostu miała dostęp do jedzenia, żeby się mogła najeść tak samo. W hierarchii najwyżej stoi byk, później te trzy czarne krowy, no i reszta jałówek tam już według tego, jak która się przepycha, tak później w hierarchii są. Jak widać, brzuszki rosną. Tutaj one jako te czystorasowe wycielenia dopiero będą miały koło czerwca, końcówką czerwca. Także tutaj wcześniej będą właśnie te czarne. One były pierwsze pokryte, dlatego że jałówki jak przyjechały, były za młode, żeby od razu były pokryte równo właśnie z tymi krowami. Dlatego krowy są wcześniej. Także myślę, że końcówką marca coś tutaj z tych czarnych nam się zacznie cielić. Tak jak tutaj widać, ta w środku przy byku, no krówka masywna. Także jest szansa, że ona właśnie pierwsza urodzi. Wczoraj dostały słomę, tak jak widać, mają sucho. No i dzisiaj z racji tej pogody, fajna, słoneczna, myślę siać jęczmień. Myślę, że filmik właśnie z siewu jęczmienia też wrzucę. Może kogoś zainteresuje.
No i tak one sobie tutaj jedzą. Spokojnie najedzone już są. Wczoraj też dostały na wieczór większą ilość, także dzisiaj tutaj się nie przepychają. Na spokojnie sobie jedzą. Tutaj ten pasek, co mam przy krowach, z warzywami, właśnie go poorałem. Zostało tu rozrzucone trochę obornika. No i dzisiaj to myślę tak samo zbronować. No i będzie można powoli właśnie zaczynać przygotowywania do siewu marchewek, buraków. O, to już najwyższa pora, mamy marzec. Także myślę, że jak coś przykryjemy włókniną, powinno się to dobrze rozwijać. Tak jak widać, cały ogród tutaj między drzewkami jest wyłożony słomą, aby właśnie to wszystko powolutku się rozkładało, żeby robiło warstwę próchniczną, żeby tutaj się rozwijały właśnie wszystkie dżownice, zwierzątka, jakie są w ziemi, i żeby ta ziemia nabierała takiego wysokiego poziomu życia biologicznego, po to, aby właśnie te roślinki tutaj bez nawozów wydawały dobry plon. Te jabłonki, jak widzicie, trochę się porozkrzewiały. Trzeba będzie je poobcinać troszeczkę, żeby nie było dużo takich dzikich pędów. No i tunelem foliowym będę się musiał zająć. Tam zostało po kurkach do posprzątania, wyniesienia grząd, gniazd. No i tam też będzie trzeba to troszeczkę przełożyć, przekopać. Tam jest warstwa obornika po nich, żeby to wszystko zaczęło tam też już gnić. No i myślę, że tam już pierwsze sadzonki przeniosę w tym tygodniu. No z tego względu, że już właśnie w domu zaczęły się buić. Strasznie zaczęły te rozsady wybiegać z doniczek. No i tutaj w tym tunelu, jakby nie było, będą miały więcej światła. Myślę, że zaczną się lepiej rozwijać. A jeszcze chwilę do krów podejdziemy.
Kurki zamknięte, tutaj jak widać nic tutaj nie biega, z tego względu, że ostatnio zaczął bardzo je atakować lis. Dość sporo właśnie wyniósł. No i teraz właśnie są dłużej zamknięte. Siatki przyszły, natomiast podwórko jest tak zrobione, że chwilowo nie ma go jak za bardzo ogrodzić, bo będzie przeszkadzało praktycznie w każdą stronę, żeby te siatki były cały czas rozłożone. Nie będzie możliwości przejazdów. No i właśnie będę musiał myśleć nad kurnikiem właśnie, żeby już go zacząć robić, żeby kurki mogły wyjechać tutaj z podwórka. Prawdopodobnie pójdą na las. Tutaj właśnie co widać ten brzozowy. On jest dość fajny, duży. Z racji tego, że jest troszeczkę też rzadki, tam się puszcza trochę trawy, także myślę, że jak tam kurki wejdą, będą miały co dziobać. Na pewno w ściółce będą mieszać. Tak jak tutaj jeszcze ogrodzenia nie było, no to lubiały sobie tam po prostu do tego lasu wchodzić. Teraz tutaj Wam pokażę, jak on wygląda. Tutaj jeszcze trochę po montażu płotu właśnie zostało. No tak wygląda las, jak widzicie właśnie jest dość rzadki, jest duże przestrzeni, także myślę, że jak właśnie z tej starej ramy z maszyny zrobię kurnik, to on tutaj bez problemu między drzewami będzie jeździł. Z tego względu chcę wpuszczać kury do lasu, ponieważ las jest miejscem, w którym, no przynajmniej według mnie, w lesie nie używa się żadnych środków ochrony roślin, więc las pod tym względem jest czysty. No na pewno mój las, tutaj nigdy nie było nic pryskane. Także jak widzicie, wszystko tutaj rośnie. I kurki akurat tutaj będą miały jak grzebać, co szukać. No i myślę, że też swoją obecnością tutaj będą nawozić ten teren. No i też zacznie ta trawka, co się tutaj pojawia, lepiej rosnąć. Drzewka, które małe wschodzą, też pójdą właśnie w górę. Miałem pomysł, żeby tutaj właśnie wpuszczać warchlaki na tucz, bo byłby to tucz po prostu całoroczny. Między drzewami, wiadomo, świnie by się fajnie tutaj chowały. No ale niestety wymogi weterynaryjne teraz tego za bardzo nie pozwalają. No a budowa ogrodzeń, zrobienie to tak, żeby to było prawnie, no to się troszeczkę mija z celem, bo jest za duży wkład w to, aby porobić właśnie wybiegi.
No i tak wygląda ten las. Tutaj jest jeszcze stara siatka właśnie z tyłu. Ona troszeczkę była poniszczona, bo tu wichury przechodziły. Drzewa na nią poupadały, nie spełniała już swojej roli. Natomiast ogrodzenie zostało stworzone do tego, żeby tutaj blokowało wejście dzikich zwierząt na teren gospodarstwa. No właśnie ta siatka, co tam jest, no nie do końca spełniała tą rolę. I tak to wygląda. Także na tą chwilę będzie wszystko. No i do następnego usłyszenia. Pozdrawiam.